Siemanko moi drodzy, z tej strony Kwadratowy, witam serdecznie na kolejnym filmie. Dzisiaj będzie recenzja klocków firmy Cobi InPost. Serdecznie zapraszam. Jak wiecie, lubię budować z klocków pomimo swojego wieku i tak jak mówiłem na samym wstępie, w moje ręce wpadły klocki firmy Cobi, edycja limitowana z InPostu. Mam nadzieję, że zestaw będzie fajny, bo Cobi nas przyzwyczaiło do fajnych zestawów niecodziennych. Myślę, że powinniśmy zajrzeć do pudełka, znaczy ja zajrzę do pudełka, zbuduję i za chwileczkę Wam pokażę mniej więcej, jak to wszystko wygląda i powiem Wam, czy warto kupić, jak się z tego buduje i lecimy z tym materiałem. Zanim jeszcze zacznę budować ten zestaw, pokażę Wam go mniej więcej z bliska, jak wygląda kartonik. A mniej więcej wygląda on w ten sposób. Sobie przygaszę odrobinę światełko, bo się odbija. I co? Bardzo ładnie jest, schludnie, twardy karton. Jak możecie zobaczyć, mamy tutaj paczkomat, panią odbierającą z paczkomatu albo wkładającą coś do paczkomatu i kuriera, który właśnie przyjechał albo z paczkami, albo odebrać paczki. 388 elementów, dwa ludziki i to mniej więcej wygląda w ten sposób. Jeszcze sobie odwrócimy pudełeczko z tyłu, mniej więcej jak to wygląda. Oczywiście test i recenzja nie jest sponsorowana w żadnym wypadku ani przez firmę Cobi, ani przez firmę InPost. Chwilę temu ten zestaw był dostępny na rynku. Ja go kupiłem z drugiej ręki na platformie sprzedażowej jako nowy, więc zestaw był nowy, nieodpakowany, pomimo tego, że premierę już miał chwilę temu. Dobra, zabieram Was już do zbudowanego InPostu, paczkomatu oraz samochodu. Już za chwileczkę Wam wszystko powiem o moich doświadczeniach i przemyśleniach z tymi klockami. I tak możecie zobaczyć, przedstawia nam się paczkomat w pełnej okazałości, biały. Ja jeszcze naklejek nie przykleiłem, bo chciałem Wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. I chciałem właśnie dodać, że mam styczność z klockami Cobi, ale pierwszy raz się spotkałem właśnie, żeby nie było wszystko nadrukowane, tylko jednak są naklejki. Jak możecie zobaczyć, nadrukowany jest tutaj na tym płaskim klocku InPost, zamawiaj do paczkomatu i bądź eko. To jest jedyny nadruk. I tutaj mniej więcej, jak możecie zobaczyć, wszystko jest już do oklejenia. Do oklejenia w sensie ten bok i ten bok. Oczywiście skrzynek jest dość dużo. W środku są już Paczuszki do odebrania. Za chwileczkę przyjdzie sympatyczna pani, która sobie odbierze te paczki. A wracając do pani, to Wam pokażę mniej więcej, jak ona wygląda. Jak możecie zobaczyć, pani już do nas dotarła. Miała jeszcze smartfon, ale mi gdzieś zaginął przy składaniu tego zestawu. Nie wiem, czy upadł na ziemię i wciągnął odkurzacz, ale w tym momencie nie mogę go znaleźć, więc niestety telefon bądź tablet, który trzymała pani, nie pokażę Wam. Pani, jak możecie zobaczyć, jest mniejsza od ludzików klocków Lego, natomiast bardzo zbliżenie wygląda do Lego Friends. Dla porównania za chwileczkę Wam pokażę ludziki z Lego. Niestety z Friends mój syn nie posiada. I za chwileczkę Wam również pokażę jeszcze samochód kuriera, który dostarcza tutaj paczki. I w tym właśnie momencie dotarł nasz kurier z przesyłkami. Samochód stoi obok, ale jak możecie zobaczyć, ludzik z Cobi z napisem InPost na koszulce jest nadrukowany. Ludzik wygląda całkiem fajnie, napakowany w porównaniu do kobiety, która odbiera paczuszkę. On jest przy niej przepakowany, ona natomiast troszeczkę taka jakby niedożywiona albo dbająca o figurę. Dla porównania pokażę Wam ludzika z firmy Lego. Mniej więcej różnicę możecie już zobaczyć, czyli Lego bardziej kwadratowe, kanciaste, jak to już Lego nas nauczyło. Natomiast Cobi, jak możecie tutaj zobaczyć, ludzik wygląda zupełnie inaczej. Zabieramy ludzika z Lego, bo to nie jest tematem przewodnim naszego filmu. I wjeżdża tutaj samochód, który również nie został jeszcze oklejony naklejkami, bo mój syn chciałby sobie rozburzyć i zburzyć po prostu ten zestaw, żeby sobie samemu zbudować, dlatego ja też również nie kleję naklejek, bo później to będzie wykonalne. Co do jakości tych klocków, składa się dość nawet fajnie, instrukcja jest nawet dość czytelna, natomiast jeżeli chodzi o spasowanie niektórych elementów bądź konstrukcję, na przykład tego samochodu, mam tutaj parę zastrzeżeń. Żeby się dostać do środka, bo tak jak w przypadku klocków z firmy Lego, ściągamy dach, wkładamy ludzika, jest fajnie. Tutaj niestety tak łatwo nie jest, ponieważ dach jest tak jakby trochę częścią integralną tego samochodu i żeby się do niego dostać, musimy pościągać trochę więcej elementów niż tylko w zasadzie ten.
Co najlepsze, mamy jeszcze tutaj drzwi, co w ostatnich zestawach LEGO się już dość rzadko zdarza, żebyśmy mieli drzwi. Nadruk oczywiście jest tylko na tej płytce i na tej płytce. Bardzo ładnie jest odwzorowane logo InPostu, logo świateł, oczywiście grilla. I jak możecie tutaj zobaczyć, na szybie są nadrukowane wycieraczki. W środku oczywiście dwa fotele dla dwóch ludzików, aczkolwiek raczej wątpię, żeby się tam zmieściły dwa ludziki obok siebie. Oczywiście fizyczna kierownica. I co? I możemy sobie otworzyć tutaj tylne drzwi i oczywiście wysypujące się paczki na samochodzie, jak to bywa w przypadku firm kurierskich. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym zestawie? Ogólnie zestaw składało się bardzo przyjemnie. Ja osobiście go składałem około 40 minut. Instrukcja dość czytelna, paczkomat zwarty, zbity, więc ciężko się otwierają te przegródki, które tam są, a przegródek trochę jest. Paczki, jak możecie zobaczyć, ja sobie tutaj pozwolę pokazać Wam jedną. Niektóre są z nadrukiem, niektóre są bez nadruku. Dlaczego? Nie wiem. Ogólnie zestaw jak najbardziej mi się podoba, więc trafi do mojej kolekcji na półeczkę. I co? Zapraszam Was na podsumowanie. Moi drodzy, jak mogliście zobaczyć, zestaw w całej okazałości i dla przypomnienia pudełeczko wygląda mniej więcej w ten sposób. Co mogę powiedzieć na ten temat? Zestaw bardzo fajny. Fakt jest jeden, że jest insygnowany logiem InPostu, więc coś innego niż zazwyczaj Cobi nam tutaj prezentuje. Kiedy zestaw wyszedł, niestety nie wiem. Prawdopodobnie się doedukuję i napiszę Wam to w opisie filmu. Mi się zestaw osobiście podobał, kupiłem go z drugiej ręki na jednej z platform sprzedażowych jako nowy, nieotwierany. Ja byłem zadowolony. Mój syn, podejrzewam, że jak rozburzy i zbuduje, to pewnie będzie miał podobne odczucia. Czy polecam? Oczywiście, że mogę polecić. Nie wiem, czy jest w oficjalnej sprzedaży, pewnie już nie, więc zapraszam do szukania na rynku wtórnym. I co? Bardzo serdecznie dziękuję za wspólne oglądanie tego filmu. Serdecznie zapraszam i widzimy się na następnym filmie.